Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Słuchajcie, z racji tego, że jesteśmy w sezonie skoków narciarskich, a kiedyś, kiedyś Adam Małysz powiedział, że jego dieta to bułka z bananem, więc postanowiłem zrobić takie wyzwanie i przez najbliższe siedem dni będę jadł tylko i wyłącznie bułkę z bananem. Dodatkowo w tym odcinku postanowiłem odwiedzić Zakopane, więc wybiorę się do tak naprawdę miasta, które słynie ze skoków narciarskich, jeśli chodzi właśnie o Polskę. A jeśli nie, to Adam, pozdro dla Ciebie. Zainspirowałem się właśnie Tobą i Twoją dietą i tak też postanowiłem żyć przez najbliższy tydzień. A i jeszcze jedno. Już za tydzień o siedemnastej czterdzieści pięć bardzo gruby odcinek, w którym przez czterdzieści osiem godzin byłem bezdomny, więc jeżeli nie możecie doczekać się tego filmu, napiszcie teraz komentarz bezdomny. A Wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję na kanale, bo pięćset tysięcy zbliża się wielkimi krokami. Do zobaczenia za chwilę. Słuchajcie, postanowiłem, że spróbuję przeżyć na diecie skoczka narciarskiego przez siedem dni. Czytałem dużo na temat diety skoczków narciarskich i oni jedzą bardzo dużo węglowodanów, jedzą tłuszcze, jedzą białko, no ale to jest kanał Maksymalnie, dlatego postanowiłem, że utrudnię sobie to zadanie e, i pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie mój wymysł i skoczkowie narciarscy wcale tak nie jedzą, żebyście zaraz nie mówili tak jak podczas dietą e, modelki, że o, dlaczego promujesz taką niezdrową dietę? Otóż nie, nie promuję takiej niezdrowej diety. To było tylko i wyłącznie wyzwanie na kanale Maksymalnie, więc ty również w tym momencie pamiętaj, żeby nie powtarzać tego, no bo nie. Adam, specjalnie dla ciebie przemierzyłem trzy sklepy na Pradze Południe, żeby znaleźć bułkę i banana. Jakieś takie przygnite, ale te są ładne, więc wezmę te. Cześć kochani, ze mną jest Damian Parol. W dzisiejszych czasach no, musimy sobie radzić w taki sposób, musimy kontaktować się poprzez kamerę, poprzez e, telefony. No i postanowiłem właśnie zapytać się eksperta. Kiedyś Adam Małysz, tak dla śmiechu pewnie, rzucił, że on je tylko bułkę z bananem, jak go zapytano, co je. No i nie byłbym sobą, gdybym tego nie przetestował. Postanowiłem przez siedem dni, że będę jadł samą bułkę z bananem. E, no i chciałbym się ciebie zapytać o to, czego mogę się spodziewać podczas tych siedmiu dni?
W ogóle cała bułka z bananem, jako taki posiłek na przykład przedtreningowy, to moim zdaniem jest bardzo spoko. I wydaje mi się, że Małysz w ogóle po to jadł bułkę z bananem, tam gdzieś tam, wiesz, przed treningiem, przed skokami po prostu jadł i to jest super rzecz, naprawdę. No, jedzenie samej bułki z bananem, no już gorzej, tak, no wiadomo, że to na tym się nie da samej diety oprzeć, ale to jest z drugiej strony tylko siedem dni, więc raczej nic specjalnego się nie będzie, nie, nie powinno stać. Dosyć ważnym pytaniem jest to, jak twój żołądek zareaguje, czy generalnie przewód pokarmowy, może nawet nie sam żołądek, no bo w, może być tak, że na przykład y, możesz mieć jakieś tam problemy z wypróżnieniami, bo y, z jednej strony w błonniku, czy w, nie jest błonnik, y, ale może być tak, że tam coś się, coś się z tym, coś się z tym wydarzy.
No i to jest moim zdaniem największe zagrożenie. Z drugiej strony, no w tej diecie będzie na pewno mało białka, tak, no bo nie praktycznie nie ma w ogóle białka ani w bułce, ani w bananie.
No tłuszczu też za dużo nie ma.
Tłuszczu też nie ma, tłuszczu też nie ma, więc jakby jakieś tam spadki masy mięśniowej mogą, mogą nastąpić. Dalej, no właśnie nie ma tego tłuszczu, tak? No to przez siedem dni to jest generalnie nie problem, no ale na dłuższą metę na przykład to, to już byłby duży problem, no bo nie będzie niezbędnych kwasów omega trzy, omega sześć.
No jasne.
No niedobory witamin też są bardzo prawdopodobne, bo na przykład witaminy C też nie będzie za dużo raczej w takiej, w takiej diecie.
Chyba że będę brał sobie różne bułki, tak? No bo są bułki, które mają jakieś tam ziarna, dodatki, e, soczewicy i tak dalej, które zawierają białko.
No tak, wiesz co, gdybyś na przykład brał jakieś takie bułki, powiedzmy pełnoziarniste z ziarnami, no to trochę dostarczysz białka i też trochę dostarczysz kwasów tłuszczowych. I tutaj, no nie wiem, czy tak da się doprowadzić do tą, tą sytuacji, żeby było idealnie, ale pod względem tłuszczu to dałoby się to nawet jakoś tam zbilansować. To może tak najgorzej by było, nie? Pod tym względem. Myślałem, że chodzi tylko o białą bułkę, no bo z białą bułką, no to tutaj nie, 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 po, nie podziałamy.
No tak. Powiedz mi, jak to może wyglądać w kwestii mojego samo, samopoczucia i energii podczas dnia?
Mhm. Raczej to nie powinno jakoś bardzo negatywnie wpłynąć, no bo wiesz, masz tutaj węglowodany, e, jeśli zjesz tego odpowiednio dużo, e, to, to po prostu powinieneś się czuć generalnie raczej, raczej okej i tutaj, e, i tutaj się nic nie powinno złego, złego dziać. E, warto jest ten, no ale raczej to pewnie masz zdrowe nerki, bo to jest jakby też dosyć ważne, bo w bananie jest dosyć dużo potasu, jak ktoś ma na przykład chore nerki, to trochę musi na to uważać, nie? Ale, ale u zdrowych osoby to nie jest kłopot, nie?
Nie, nigdy nie miałem nigdy z tym problemu, także akurat nerki mam zdrowe.
No. <laughs>
<laughs> No dobrze, Damian, no to co, nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu przez siedem dni przetestować tą dietę i na sam koniec po prostu dam ci znać, jak, jak się czułem, co się sprawdziło z tego, co mówisz, no i, i tyle, tak?
No dobra, to, to trzymaj się i żeby tam twój przewód pokarmowy wytrzymał.
<laughs> Dziękuję. No i jakbyście chcieli, to oczywiście zapraszam was na Instagram Damiana Parola. Możecie się dowiedzieć kilku ciekawych, fajnych, dietetycznych rzeczy i nie tylko. Wygląda na to, że od jutra zaczynam maksymalną dietę. No siemano, dzień pierwszy, wstaję i zjem sobie banana z bułką. W takim razie czas rozpocząć ucztę. Będę próbował sobie podawać ten pokarm w różnych formach, żeby to nie było po prostu jako bułka z bananem. Nie wiem, może zrobię jakiś obiad z tego albo coś. W każdym razie zastanawiam się również, po którym posiłku się pożygam. A jestem taki głodny, że szok, więc jeśli spróbuję i okaże się, że jest to niedobre, no to będę zły. Uwaga, uwaga, smaczne.
Wiecie, bułka nie ma za dużo smaku, a banan ma, więc on przeważa. Zobaczymy, jak będzie. Biorę się właśnie za wysyłkę maksymalnych sosów, a jeśli byście chcieli, to jest cały czas minus dwadzieścia pięć procent na komplety i minus piętnaście procent na sosy standardowe, pojedyncze. Także wbijajcie na maksymalne sosy kropka p l. Pakuję sosy. Powiem wam, że zjadłem tylko bułkę z bananem i cały czas czuję się najedzony. Minęły ze dwie godziny, no i jest spoko. Także dużo węglowodanów dostarczyłem podczas tego śniadania, powinienem mieć energię. Zobaczymy, jak będzie dalej. Jadę wysłać sosy i zrobiłem sobie bułkę na drogę. Zapchałem se cały ryj. No dobra, sosy wysłane, wracam do domu, bo muszę montować odcinek i mam zamiar jeszcze zrobić trening w domu. Eee, przyszły mi hantle ze sztangą, także będzie co robić, na pewno pokażę wam parę ćwiczeń. Montuję właśnie odcinek siedem dni na chlebie i wodzie, który nagrywałem jakiś czas temu. Eee, jak ktoś jeszcze nie widział, no to tutaj. Ale mam plan. Zblenduję sobie bułkę z bananami i z wodą i zrobię szejka. Dwa i pół banana, do tego jedna bułka i zalewam wodą. Przygotowaną oczywiście. Wyszło całkiem gęste. Spoko, nie czuć bułki. Patrzcie, zamówiłem sobie taką sztangę, którą można rozdzielić na hantle. czterdzieści kilogramów do domu w sam raz. Skakaneczka, także sobie trochę potrenuję. Jadę kupić wodę, ale muszę wam powiedzieć, że jestem masakrycznie głodny i no, sama bułka, średniaweczka. Dzień drugi, wstaję. Czekałem półtora tygodnia na to, żeby się ogolić i dzisiaj właśnie to nastąpi, bo wyglądam jak dziad. Głód zajrzał mi w oczy, więc czas zjeść. Postanowiłem, że najpierw zjem bułki, potem zjem banana. Bułeczki świeżutkie, chrupiące. Sama bułka jest za sucha, więc muszę zagryźć bananem. Pokażę wam, ile zmienia piętnaście minut w łazience. No. Robert, zgadnij, co jem przez tydzień.
Tak. Śliwki.
Nie, jak sportowiec yy, i ten sport jest w tym momencie... Yy...
Jak skoczek narciarski.
Tak, bułka z bananem, jak Adam Małysz.
Gratulacje. O fu,
A oni naprawdę jedzą bułkę z bananem?
Nie, nie, Adam Małysz kiedyś tak powiedział, że je.
kurwa.
Ja wiem, ale...
Ale źle, ale bym nie chciał tego. Od banana to się żyga, jak się za dużo zeżre. Przecież to jest
No ale jak zjesz pięć dziennie i pięć bułek, to się najesz.
strasznie mdłe. No i dużo y, glutenu i cukru.
I węgli samych.
Same węgle w sumie.
Powodzenia, na miłego srania czwartego dnia.
Patrzcie, kupiłem sobie wczoraj bułkę, ale jest trochę twarda, więc wsadzę ją do mikrofalówki i zobaczymy, co z tego wyrośnie. I od razu zrobiła się mięciutka, więc mam ochotę zjeść taką ciepłą bułę. Jestem głodny, więc do dzieła. Kurde, ten trik z mikrofalówką jest niesamowity. Mmm, pyszka buła. Idę po bułki. Tamta już suche. Pojechałem do sklepu i kupiłem bułki. Zobaczcie, fajna. Ciekawe jak smakuje. Ale petara. Ja pierdzielę, ale jestem zamulony. Muszę wam powiedzieć, że nic mi się nie chce. Najchętniej to bym poszedł spać. Czuję się tak, jakbym był podczas jedzenia samych słodyczy, znaczy się, że węglowodany wchodzą. Kupiłem sobie bułki fitness dzisiaj, one są super. Jadłem je w którymś z odcinków, bodajże w tych, w których nie jadłem cukru. Jak nie widzieliście jeszcze tego odcinka, to tu możecie sobie wejść. Banan i buła. No, robię trening i oglądam mecz. Zrobiłem trening, idę pod prysznic, a potem buła. Mało energii, głód. Idę spać. Jutro kolejny dzień. Dzień kolejny. Wstaję. Pytaliście, jaką mam paczkę w Fifie, no to już wam pokazuję. Mniej więcej tak to wygląda. Powiem wam, że na samą myśl o bananie na śniadanie mnie mdli. To jest tak naprawdę początek wyzwania. Mam nadzieję, że jakoś dam radę. Ale powiem wam, że jestem głodny, więc muszę zjeść. Śniadanko! Jadę właśnie na zdjęcia. Zdjęcia zrobione, wracam do domu, bo jestem głodny. Domontowuję fragment odcinka i zrobiłem sobie hot doga. Muszę wam powiedzieć, że bułkę jako tako jeszcze znoszę, ale jak pomyślę sobie o tym bananie, to mnie kurwa tak mdli. Nie chcę jeść bananów, naprawdę. Muszę ją odgrzać, będzie lepsza. Taka mięciutka, świeżutka. Czas na serial, a po serialu idę spać, bo jutro rano, jak prawdziwy skoczek narciarski, jadę do Zakopanego. Jestem w trasie do Zakopanego, ale nie potrafię jeść o szóstej rano śniadań, dlatego na razie nic nie jem. Pamiętacie to miejsce? Stąd ruszałem do Gdańska na rowerze. Mm. Banany mam tam, a ze sobą mam bułki. Uff, nie jadłem nic dzisiaj w sumie. Zobaczymy, jak będzie. Nie mam ochoty tego żreć już. Zakopiańska bułka. Ale sucha. No dobra, zjadłem bułkę na śniadanie, teraz czas na banana. Mam dosyć tej diety. Będę to powtarzał już do samego końca. Robię to tylko i wyłącznie po to, żeby dokończyć wyzwanie, bo nie mam z tego ani trochę przyjemności. Będąc w Zakopanem muszę zaliczyć skocznie, więc jadę na skocznię. Leć, Adam!
Wyobraźcie sobie, że tutaj wchodzisz i lecisz. Banana nie ma, ale jest skocznia. Patrzcie. Tyle dobrego jedzonka, a ja mogę tylko banana z bułką. Wracam już do domu po śniadaniu. Powiem wam, że... No co, jestem głodny, normalne, nie? E, ponadto mam dosyć tego żarcia. Naprawdę mam dosyć tego żarcia. Nie chce mi się tego żryć. Banany, bułki, elo, nie. Dotarłem do domu cały i zdrowy, zjadłem jeszcze jedną bułkę i pół banana, no i tyle. Nie wchodzi mi to totalnie, nie lubię już bananów, wmuszam to w siebie. Bułki spoko, bułkę jeszcze jako tako znoszę, ale banan po prostu będzie znienawidzony przeze mnie do końca już chyba życia. Jadę do ziomka na fifę. Dzień dobry, jadę po świeże bułeczki. Kupiłem bułki, które wyglądają jak pączki, e, więc śniadanie mam przed sobą. Dodatkowo w domu mam banany. Słuchajcie, wpadłem na zajebisty pomysł i zrobię sobie tosty z bananem. Zobaczymy, jak będzie smakować taki tost w bułce na ciepło. Może zdać egzamin i to może być ratunek do mm, mojego ciężkiego jedzenia w tym momencie. Buła, która wygląda jak pączek, już ją przekroiłem. Wejdzie tu banan. Znalazłem gdzieś mój stary opiekacz, wyciągnąłem go i... Zobaczcie, tak się prezentuje tost z bananem. Uwaga, premiera. Mmm, patrzcie, banana, ale dobra. A od rana praca, dzisiaj sporo roboty. Najpierw jadę wysłać sosy, potem jadę do Abstra. Co sądzisz o mojej nowej diecie?
Czyli to będzie skoczków narciarskich dieta i nic nie będziesz jadł, czyli głodówka.
Bułka z bananem.
Stary, ja całe przedszkole na jednej i tej samej pomidorówce, to bułka z bananem to luksus.
Dobra, wracam do domu, muszę zjeść, bo jestem głodny, chyba... Chyba padnie na tego tosta znowu. W ostatnim odcinku e, widziałem komentarz, że nie mówię o swoich odczuciach. No mówię o swoich odczuciach i tutaj również powiem, że jedząc same węglowodany, czyli bułkę z bananem, było bardzo podobnie w odcinku z samym chlebem i wodą, no bo też były same węglowodany. No mam dosyć. Generalnie nie chce mi się jeść ani bananów, ani bułki, tym bardziej połączeniu tego nie chce mi się jeść, no ale muszę jakoś przetrwać. Dzisiaj dodatkowo jadę na trening, więc zobaczymy, jak będzie z moją energią. Postaram się zjeść sporo przed, postaram się zjeść sporo po. Mam nadzieję, że to zda egzamin. Mam nadzieję również, że dam radę to zjeść, bo powiem szczerze, że banan średnio mi przechodzi przez gardło. Natomiast w tej ciepłej wersji, w wersji tostowej było to całkiem niezłe rozwiązanie, więc na pewno dzisiaj dalej będę to kontynuował. No to czas zrobić sobie drugiego tosta z bananem. Gorący, ale jak ładnie pachnie.
Mmm. No to jadę na trening. Po treningu będę musiał zajechać do sklepu, żeby kupić sobie świeże bułeczki i świeże banany. Ale jestem zmęczony. Jadę do sklepu, tak jak mówiłem. Kupić bułki, banany. Kupiłem sobie takie niedojrzałe banany, bułeczki. Idę jeść. Po tak intensywnym treningu myślę, że te bułki z bananem znikną w mig. Nie ma znaczenia, jak to będzie smakować. Ma znaczenie to, jak bardzo jestem głodny, więc idę jeść. No, po treningu coś takiego. Jeszcze film i niedługo spać. Miałem iść spać, ale jeszcze trafiłem na adrenalinę. Śniadanie czeka. No, po śniadaniu jadę do firmy, zabrałem ze sobą bułkę z bananem, rzecz jasna, nie? Dobrze, że to już końcówka. Wracam do domu, muszę zjeść znowu banana i bułkę, a wieczorem lecę na trening. Nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że to już koniec tego wyzwania, że to już ostatnie chwile tak naprawdę. Ale gdybyście chcieli, to napiszcie w komentarzu, że dotarliście do tego momentu filmu, a dodatkowo zapraszam was na mój Instagram Maksym Ziółkowski, bo do wygrania są koszulki, wlepki, sosy, także wpadajcie na Maksym Ziółkowski, pod najnowszym zdjęciem znajdziecie więcej szczegółów. Jadę zaraz na trening, no ale wiadomo, przed treningiem. No i to w sumie koniec wyzwania, także udało się dotrwać, jestem zmęczony, idę spać, a jutro podsumowanie, także do zobaczenia, dobrej nocy. Wyzwanie już za mną, na całe szczęście udało się wytrwać, no i jak widzieliście, nie było to łatwe zadanie. Co mogę powiedzieć o tym wyzwaniu? Było monotonne, standardowo, podczas siedmiodniowych diet zawsze tak jest. Więc bułki z bananem zaczęły mi się przejadać dosyć szybko. Dodatkowo banan stał się irytującym smakiem, przez co jeszcze mniej chciało mi się go jeść. Jadłem około pięciu zestawów bułka z bananem w ciągu całego dnia. Energii mi nie brakowało, no ale czułem potrzebę zjedzenia czegoś normalnego, czegoś innego, dostarczenia tłuszczów, dostarczenia białka, czegokolwiek. Moja waga to minus półtora kilograma, tak jak mówił Damian. No i co? Jeśli chcecie więcej takich maksymalnych siedmiodniowych wyzwań, to koniecznie zostawcie komentarz z propozycją na takie wyzwanie dla mnie. Także zostawiajcie suba, komentarz, łapkę do góry i widzimy się w następnym maksymalnym wyzwaniu. Do zobaczenia.